Cześć! Witam Cię na ciekawych korepetycjach z chemii, na których porównuję zadania z matury z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku do zadań, jakie pojawiły się na maturach w poprzednich latach. Oczywiście oba zadania rozwiązuję dla Was krok po kroku. Przed nami pierwsze wyzwanie. Spójrzmy na zadanie, które znajduje się w prawej części ekranu. Zacznijmy od przeczytania jego treści. Uzupełnij poniższą tabelę. Wpisz symbole pierwiastków X i E, symbol bloku konfiguracyjnego, do którego należy każdy z pierwiastków oraz ich maksymalne stopnie utlenienia. Świetnie. Już wiemy, co potrzeba zrobić, ale żeby rozwiązać to zadanie, potrzebujemy informacji wstępnej, która znajduje się wyżej. Z dwóch pierwiastków, które umownie oznaczono literami X i E, powstają wodorki o wzorach X H trzy i E H trzy. Na tym momencie się zatrzymajmy. Po tych wzorach możemy wnioskować, że pierwiastki X i E będą miały stopnie utlenienia trzy lub minus trzy. Dlaczego? Bo wiemy, że wodór ma stopień utlenienia jeden bądź minus jeden. Co dalej? Atomy każdego z tych pierwiastków mają tyle elektronów niewalencyjnych, ile wynosi liczba nukleonów w atomie izotopu krzem dwadzieścia osiem. Padło słowo nukleonów. Nukleony są to inaczej składniki jądra atomowego. W skład jądra atomowego wchodzą protony i neutrony. Mhm. A teraz izotop krzemu dwadzieścia osiem. S I dwadzieścia osiem, czternaście. Liczba na górze to liczba masowa. Jest to liczba protonów i neutronów w sumie w jądrze. Liczba dolna jest to liczba atomowa. Jest to liczba protonów w jądrze. Jeśli nukleony to składniki jądra atomowego, czyli protony i neutrony, a liczba protonów i neutronów to po prostu liczba masowa, co z treści zadania? Mają tyle elektronów niewalencyjnych, ile wynosi liczba nukleonów, czyli naszych elektronów niewalencyjnych jest dwadzieścia osiem, zarówno w pierwiastku X, jak i E. Kolejnym krokiem będzie napisanie konfiguracji elektronowej podpowłokowej. jeden S dwa, dwa S dwa, dwa P sześć, trzy S dwa, trzy P sześć, cztery S dwa, trzy D dziesięć. Zatrzymajmy się tutaj, policzmy, ile już mamy elektronów. Bo mamy ich mieć dwadzieścia osiem niewalencyjnych. dwa, cztery, dziesięć, dwanaście, osiemnaście. Uwaga, ile nam brakuje? Brakuje nam jeszcze dziesięć. I teraz tak. Te elektrony będą naszymi niewalencyjnymi, jeśli będziemy mieć jeszcze coś dalej. Świetnie, czyli ustaliliśmy nasze dwadzieścia osiem elektronów, które nie jest walencyjnymi. A teraz, jeżeli chcielibyśmy, żeby nasz pierwiastek występował na trzecim stopniu utlenienia, to znaczy, że żeby dostać oktet, on stracił trzy elektrony. Mhm, czyli musiał trzy mieć. A więc tu będą dwa i jeszcze potrzebujemy jeden, czyli cztery P jeden. I to jest jedno rozwiązanie. Druga sytuacja, w której naszemu pierwiastkowi może brakować trzech elektronów. To znaczy, żeby do oktetu brakowało mu trzech elektronów, to musi mieć pięć elektronów. Czyli zamiast cztery P jeden będzie ten pierwiastek miał cztery P trzy. Wtedy ma dwa i trzy, czyli pięć. Które pierwiastki posiadają dokładnie takie konfiguracje elektronowe. Ostatnia powłoka to czwarta powłoka, a konkretnie interesuje nas podpowłoka cztery P. To znaczy, że mówimy o pierwiastkach, które leżą w czwartym okresie w bloku P. Przypominam, to jest blok S, to jest blok D, grupy trzynaście do osiemnaście to blok P i blok F niewidoczny na rysunku byłby tutaj poniżej. Ok, czyli cztery P, patrzymy na czwarty okres, no i lecimy, lecimy, lecimy do bloku P. Jeżeli mam tylko jeden elektron na podpowłoce P, to mówimy o pierwszym pierwiastku w bloku P, czyli jest to w tym przypadku gal. Czyli konfiguracji, która kończy się na cztery P jeden, będzie odpowiadał gal, a którym kończy się na cztery P trzy, to będzie trzeci pierwiastek znajdujący się w czwartym okresie w bloku P, czyli raz, dwa, trzy, arsen.
Symbol A S. Super. No ale teraz, który jest który? Który jest X, a który jest E? Wiemy, że w stanie podstawowym atomy pierwiastka E mają większą liczbę elektronów niesparowanych niż atomy pierwiastka X. Jedyne miejsce, gdzie są elektrony niesparowane, to ta powłoka cztery P. Rozrysujmy sobie klatkowo podpowłokę cztery P. Podpowłoka P ma trzy klatki. Narysuję ją w dwóch przypadkach, żebyśmy narysowali i dla galu, i dla arsenu, jak wygląda sytuacja. W przypadku galu jest tam tylko jeden elektron, który umieszczamy w pierwszej kratce. W przypadku arsenu są tam trzy elektrony. Uwaga, klatki zapełniamy kolejno jednym elektronem. Zatem, który pierwiastek ma większą liczbę elektronów niesparowanych? Arsen, tak? Czyli arsen będzie pierwiastkiem E. Zatem gal będzie pierwiastkiem X. No i teraz pozostaje nam tylko uzupełnić tabelkę. Pierwiastek X, czyli symbol pierwiastka G A, pierwiastek E, czyli symbol pierwiastka A S. Symbol bloku, oba pierwiastki leżą w bloku P. No i jeszcze maksymalny stopień utlenienia. To znaczy, ile elektronów może stracić pierwiastek. Oczywiście może stracić, w cudzysłowie, tylko te walencyjne. A więc, jeżeli gal posiada elektronów walencyjnych trzy, dwa są tutaj na podpowłoce cztery S, a jeden jest tutaj na podpowłoce cztery P jeden, no to mamy ich trzy. Maksymalny stopień utlenienia dla galu to trzy. Pierwiastek E, czyli arsen, ma maksymalnie aż pięć elektronów, tak? Dwa na podpowłoce cztery S i trzy na podpowłoce cztery P. Wobec tego może je wszystkie stracić i wtedy uzyska stopień utlenienia pięć. Hmm, może rzymską lepiej, zazwyczaj rzymskimi piszemy stopnie utlenienia, ale nie miałoby to większego znaczenia. Pięknie, zadanie rozwiązane. Uprzątnęłam trochę moje bazgrołki na układzie okresowym, abyśmy mieli miejsce rozkminić zadanie z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zacznijmy podobnie, czyli przeczytajmy najpierw polecenie. Uzupełnij tabelę, napisz symbole pierwiastków A i X oraz dla każdego z nich najwyższy stopień utlenienia w związkach chemicznych i liczbę elektronów niesparowanych w atomie w stanie podstawowym.
Jest ponownie tabelka, pytają symbol, najwyższy stopień utlenienia, liczbę elektronów niesparowanych. Wszystko to pojawiło się i omówiliśmy w zadaniu z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Oczywiście pod symbolami A i X pewnie będą kryły się inne pierwiastki, ale tematyka i pytanie jest super podobne. Co wiemy o pierwiastkach A i X? Pierwiastki A i X leżą w sąsiednich okresach. Wiadomo, że elektrony w atomie A w stanie podstawowym są rozmieszczone w pięciu podpowłokach. W tym momencie zapiszemy konfigurację elektronową podpowłokową. jeden S dwa, dwa S dwa, dwa P sześć, trzy S dwa, trzy P i wolna kratka, bo nie znam ilości elektronów w tym miejscu. Jest to ostatnia nasza piąta podpowłoka. To znaczy, że pierwiastek A będzie leżał w trzecim okresie w bloku P. Trzeci okres, blok P. Tutaj znajdziemy nasz pierwiastek A. Pamiętając, że pierwiastki leżą w sąsiednich okresach, to znaczy, że pierwiastek X będzie leżał w drugim lub w czwartym okresie. W atomie X w stanie podstawowym wszystkie elektrony biorące udział w tworzeniu wiązań, czyli walencyjne, są niesparowane i rozmieszczone na powłokach opisanych różnymi wartościami głównej liczby kwantowej. Taka sytuacja, kiedy te elektrony walencyjne rozmieszczone są na powłokach opisanych różnymi wartościami głównej liczby kwantowej n, zachodzi dla pierwiastków z bloku D. Co potem wnioskujemy? Jeżeli nasz pierwiastek ma należeć do bloku D i musi sąsiadować jego okres z okresem dla pierwiastka A, to znaczy, że pierwiastek X będzie leżał w czwartym okresie bloku D. Co więcej, wszystkie te elektrony walencyjne są niesparowane. To jest bardzo ważna informacja, klucz do odnalezienia pierwiastka X. Zapiszmy konfigurację elektronową. jeden S dwa, dwa S dwa, dwa P sześć, trzy S dwa, trzy P sześć, cztery S dwa, trzy D. Tu się zatrzymujemy, bo znowu nie znamy ilości elektronów znajdujących się w bloku D. Elektrony walencyjne znajdują się na podpowłokach cztery S i trzy D. Rozrysujmy to sobie klatkowo. Podpowłoka cztery S jest to jedna klatka i podpowłoka trzy D to pięć klatek. Jeśli narysujemy tą sytuację, to już dochodzimy do momentu, gdzie na podpowłoce cztery S znajdują się dwa elektrony, więc są one sparowane. A u nas wszystkie elektrony w treści zadania mają być niesparowane. W czwartym okresie w bloku D znajdują się dwa pierwiastki, dla których zachodzi tak zwana promocja. Jest to chrom oraz miedź. Przyjrzyjmy się konfiguracji elektronów walencyjnych atomu chromu. Ponieważ w czwartym okresie w bloku D chrom jest czwartym pierwiastkiem, będzie on miał na podpowłoce trzy D cztery elektrony walencyjne. Promocja, jaką obserwujemy w atomie chromu, polega na tym, że korzystniej energetycznie jest mu trzymać jeden elektron, który normalnie występowałby na podpowłoce cztery S, na podpowłoce cztery D. W czwartym okresie, poza atomami potasu, atomy chromu są jedynymi, które posiadają w stanie podstawowym wszystkie elektrony walencyjne niesparowane. Zatem atomy X to będą atomy chromu. Nadal do zidentyfikowania pozostaje nam pierwiastek A. Wiemy, że cząsteczka tlenku pierwiastka A na najwyższym stopniu utlenienia składa się z czternastu atomów, a jej wzór rzeczywisty nie jest wzorem elementarnym. Ten tlenek w reakcji z wodą przebiegającej bez zmiany stopni utlenienia tworzy trójprotonowy kwas tlenowy. Ta informacja odwołuje się do naszej pewnej wiedzy ogólnej z chemii. Tlenkiem, który będzie miał aż czternaście atomów w swojej cząsteczce, będzie tlenek fosforu pięć o wzorze P cztery O dziesięć. Faktycznie jest to wzór rzeczywisty, jednak wzór elementarny to P dwa O pięć.
W reakcji tego tlenku z wodą powstaje kwas fosforowy pięć o wzorze H trzy P O cztery. Faktycznie jest to kwas trójprotonowy. Praktycznie skończyliśmy czytanie naszej informacji tutaj, ale już określiliśmy, co kryje się pod pierwiastkami A i X. A więc pierwiastek A jest to fosfor, pierwiastek X jest to chrom. Najwyższy stopień utlenienia w związkach chemicznych. Fosfor ma pięć elektronów walencyjnych, mógłby wszystkie w cudzysłowie stracić, więc jego najwyższy stopień utlenienia to pięć. Chrom ma sześć elektronów walencyjnych, jego najwyższy stopień utlenienia to sześć. Liczba elektronów niesparowanych w atomie. W atomie fosforu uzupełnimy tutaj konfigurację elektronową, byłoby to trzy S dwa, trzy P trzy. Mhm. Elektrony na podpowłoce trzy S są sparowane. Elektrony na podpowłoce trzy P, każdy w pojedynczej klatce, trzy elektrony niesparowane. Dla chromu już w trakcie stwierdziliśmy, że tych elektronów niesparowanych będzie sześć. Bardzo dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że sporo rzeczy sobie powtórzyliście, że tak jak ja zauważyliście dużo podobieństw między tymi zadaniami. Jeśli macie jeszcze trochę sił, zachęcam Was do obejrzenia następnego odcinka, czyli zadania jeden kropka dwa od razu, gdyż on bezpośrednio nawiązuje do pewnych rozwiązań z tego zadania. Być może do pełnego zrozumienia tego zadania zabrakło Ci pewnej wiedzy, ale czujesz, że sposób, w jaki tłumaczę, Ci odpowiada. Wtedy zapraszam serdecznie na zajęcia indywidualne oraz kursy maturalne u mnie. Jeżeli chcecie zobaczyć porównania kolejnych zadań maturalnych z chemii, oczywiście wraz z rozwiązaniami, koniecznie subskrybujcie i do usłyszenia.